Tak, moi drodzy, to będzie kazanie polityczne. Zdaję sobie sprawę z tego, że może dzisiaj już mniej, a jeszcze w latach 90., może nieco później, głoszono hasła: niech Kościół nie miesza się do polityki. Wielu się odwróciło od Kościoła właśnie przez to, że w Kościele było dużo polityki. Czy zatem Kościół, czy zatem kapłani mają prawo mówić o polityce? Czy mają prawo mówić o ojczyźnie? Czy mają mówić o sprawach, mogą mówić o sprawach publicznych? Powiem więcej. Nie tylko takie prawo mają, ale mają taki obowiązek. I obowiązek ten wynika przede wszystkim z wiary. To, co błędnie rozumujemy i co jakoś pokutuje w przestrzeni publicznej, to to jest pomylenie polityki z partyjniactwem. A po drugie, jest to pomylenie albo raczej zepchnięcie wiary jedynie do narożnika sprawy prywatnej. Przy tych dwóch założeniach, przy tych dwóch błędach rzeczywiście polityka staje się czymś zakazanym. Zechcę zatem tę dzisiejszą homilię, te dzisiejsze słowo oprzeć na miłości Ojczyzny. Dla niektórych będzie to kazanie polityczne, ale to dla tych, którzy politykę rozumieją w swoisty dla siebie sposób. Po pierwsze, Jezus płacze nad Jerozolimą. Ewangelia jest bardzo oszczędna w opisy ludzkich wzruszeń Jezusa. Ktoś zauważył, że chyba nigdzie nie jest powiedziane o tym, że Jezus się uśmiechnął. Jest mowa o tym, że się rozradował. Jest mowa o tym, że się wzruszył. Ale są takie dwa momenty, kiedy Jezus jest opisywany jako ten, który płacze.
Raz, kiedy przybywa do grobu swojego przyjaciela Łazarza, wzrusza się i płacze. Żydzi mówią: patrzcie, jak go kochał. A drugi moment, kiedy Ewangelia mówi o tym, że Jezus płacze, to jest wówczas, kiedy Jezus idzie do świętego miasta Jeruzalem. I kiedy patrzy na ten święte miasto, na chlubę, na dumę Żydów, tam była zbudowana świątynia jerozolimska, jedyna żydowska świątynia, to kiedy Jezus widzi, jak bardzo Żydzi rozmijają się z Ewangelią, jak bardzo rozmijają się z prawdą przyniesioną przez Niego, jak bardzo nie rozpoznają znaków czasu, to wówczas płacze nad tym miastem. Bóg w Jezusie przyjął ludzkie ciało. Nie jest to ciało kosmopolity. Nie jest to ciało kogoś wyjętego z danej kultury, z danej historii. Kiedy Bóg wkracza w historię człowieka, to wkracza w historię konkretnego człowieka. I chcemy czy nie chcemy, podoba nam się to czy nie, Syn Boży przyjął ciało żydowskiej niewiasty. Sam zatem według kultury, według ciała jest członkiem narodu wybranego. Po ludzku jest Żydem. Ten naród go wychował, ten naród go wykarmił, ten naród wprowadził go, mówiąc tak po ludzku, w swoją kulturę, w poszukiwanie Boga Jahwe, w religijność, w cześć oddawaną Bogu. Ten naród stał się drogą odnalezienia własnej tożsamości. I chociaż jako Bóg przerasta każdy naród, i chociaż jako Bóg nie daje się zamknąć w takiej czy innej narodowości, w takiej czy innej kulturze, to jednak przyjmując ludzkie ograniczenie ludzkiego ciała, Bóg staje się konkretnym człowiekiem, żyjącym w konkretnym czasie, w konkretnym kontekście historycznym, kulturowym. I trudno zrozumieć także nauczanie Jezusa, jeżeli byśmy oderwali się od tego kontekstu kulturowego, konkretnej religii, religii żydowskiej, konkretnej kultury, kultury żydowskiej. Można było powiedzieć, że ta kultura, ta narodowość staje się wyrazem objawiania Boga.
Zatem jest ważne, gdzie żeśmy się urodzili. Zatem jest ważne, jaka nas ziemia nosi. Zatem w perspektywie wiary jest ważna dla nas kultura, którą na co dzień się posługujemy i którą wytwarzamy. Jest ważna, ponieważ Bóg każdego z nas i każdą z nas zapragnął mieć na tej ziemi w konkretnym czasie, w konkretnym momencie, w konkretnej kulturze, w konkretnej narodowości. Zdajemy sobie sprawę z tego, że Kościół nie jest polski, nie jest amerykański, nie jest belgijski, nie jest rosyjski. Kościół jest ponadnarodowy. Ale kiedy wyznajemy wiarę, to do tej wiary zostajemy zaproszeni jako Polacy, jako mieszkańcy tej ziemi. I można powiedzieć, że ta ziemia jest dla nas cząstką naszego ja, cząstką naszej tożsamości. I jeżeli mamy wyznawać wiarę całym sobą, to nie można w tym wyznawaniu wiary pominąć właśnie tego elementu ludzkiego, ziemskiego, historycznego, kulturowego. To Polska staje się dla nas drogą zbawienia, drogą, po której kroczymy do zbawienia. To zbawienie dokonuje się przez Kościół, przez Chrystusa obecnego w Kościele, ale dokonuje się w tym kontekście, tu i teraz, w tym czasie, w tych warunkach, w tym języku, w tych zwyczajach. I rzeczywiście, przyjmując chrześcijaństwo w X wieku, Polska uzyskała podmiotowość na arenie międzynarodowej. Dlatego można było powiedzieć, że polskość, chrześcijaństwo, zwłaszcza katolicyzm, to bardzo dobrze widać na kresach dawnej Rzeczpospolitej, na ziemi lwowskiej, na ziemi wileńskiej. Polskość to synonim katolickości. Oczywiście mamy tą świadomość, że Rzeczpospolita zawsze była państwem wielowyznaniowym, o wielkiej tolerancji, kulturze, szacunku dla odmienności i tego nam nigdy nie brakowało. U nas wojny religijne się nie toczyły. Niemniej można powiedzieć taką tożsamością, taką osią, takim kręgosłupem naszej ojczyźnianej kultury było zawsze chrześcijaństwo. To ciekawe, że kiedy słucha się nawet ludzi z drugiej strony barykady politycznej, to nawet oni w wypowiedziach publicznych odwołują się do Ewangelii, odwołują się do wartości ewangelicznych. To była rozkosz dla ucha, kiedy był ten kryzys na granicy białoruskiej, słyszeć takich przedstawicieli czy innych lewicy, tych środowisk, które na co dzień nie idą z Kościołem, kiedy dyktowały, co ma robić Polska, co ma robić rząd, co ma robić kraj, jak trzeba przyjmować uchodźców, bo to właśnie z religii. Jak cytowali Pismo Święte. Chcemy czy nie chcemy, tak można było powiedzieć, my naprawdę oddychamy chrześcijaństwem, bo ono tak bardzo przeniknęło naszą polskość. Miałem możliwość parę lat temu głosić rekolekcję w Linzu w Austrii dla Polonii. Po wielu rozmowach, po wielu spowiedziach odniosłem takie smutne wrażenie, że ci ludzie żyją jakby w zawieszeniu, jakby dzieci, które poruszają się we mgle. Tam się nic nie wydaje takie oczywiste. I tak bardzo wtedy zatęskniłem z powrotem do Polski, chociaż to były raptownie 3 dni. Bo tutaj jeszcze wiele spraw jest oczywistych. Tu nie trzeba tłumaczyć wiary, Boga, Kościoła, co jest dobre, a co złe. Bo my to mamy jakby w swojej krwi, w swoim krwiobiegu. Mamy to wyssane z mlekiem matki. Bo tak bardzo Polska związana jest z chrześcijaństwem, że dla nas jedno z drugim wydaje się nierozdzielne. I tym, co obserwujemy dzisiaj na naszej polskiej ziemi, to właśnie ta próba rozdzielenia Kościoła od narodu. Ale czy można zrozumieć naród polski? Czy można zrozumieć naród, jego historię, kiedy odetnie się od korzenia? Czy można zrozumieć duszę Polaka bez odniesienia do Boga, do Ewangelii, do krzyża? Czy ten naród wtedy będzie zrozumiały? Z bólem obserwuję, kiedy coraz więcej młodzieży wypisuje się z religii. Z bólem obserwuję, kiedy to rodzice po pierwszej komunii świętej wypisują dzieci z katechezy, bo dziecko się już namęczyło.
Z bólem obserwuję coraz mniejszą liczbę ludzi młodych, obecnych na nabożeństwach, obecnych na mszy świętej. Chociaż wielu księży po tegorocznych rekolekcjach wielkopostnych mówiło o pewnym fenomenie. Mnóstwo ludzi młodych u spowiedzi. Może to czas po tej całej tak zwanej pandemii, tej covidozie, być może to jakiś głód spowodowało. Trudno powiedzieć. Patrząc na to, co się dzieje na naszej polskiej ziemi, słuchając ludzi młodych, z którymi się na co dzień pracuje, wydaje się, że gdzieś idzie cały wysiłek do tego, żeby poróżnić naród, pokolenie z Kościołem, z wiarą, z Bogiem. I myślę, że to dobrze czujecie, bo gdy popatrzycie na życie swoich dzieci, wnuków, to często łamiecie ręce. Co poszło nie tak? Gdzie oni są? Czemu ich nie ma na niedzielnej mszy świętej? Zatem pierwsza rzecz to ten pewien kontekst zbawienia. Wiara przeżywana w konkretnym czasie, w konkretnej historii, w konkretnym narodzie. Droga zbawienia, która prowadzi przez konkretny czas, kulturę, język, historię. Jesteśmy przed Bogiem jacyś, konkretni, zanurzeni w naszą kulturę. Po drugie, polityka a partyjniactwo. Czy Kościół może mówić o polityce? Może i ma tego obowiązek. Ale naiwnym by było myśleć, a może głupim, krótkowzrocznym, kiedy Kościół chciałby wiązać się z jakąkolwiek partią. Bez względu na to, czy prawicową, czy centrową, czy z lewa. Doświadczenia ostatnich lat pokazują, że tutaj te podziały nie działają. Przecież prawicowa partia zamknęła kościoły. 5 osób w kościele, w tym samym czasie w autobusie połowa miejsc mogła być zajęta. Polityka to nie partyjniactwo. Partia ma zdobyć władzę i ma się na tej władzy utrzymać. Oczywiście każda partia manipuluje. Każda partia szuka władzy. Dlatego trzeba uczciwości w ocenie, nie zaślepienia. Poznacie ich po owocach.
A nas interesuje, żeby to były owoce, które rodzą dobro. Dobro dla narodu, dobro dla człowieka, nie korzyść, bo korzyść może być krótkotrwała. Chodzi o dobro. Pięknie mówił o tym arcybiskup Mieczysław Mokrzycki przed laty na kolejnej rocznicy Radia Maryja na Jasnej Górze. I wówczas odwołał się do znaczenia słowa polityka. Pytał wówczas, czym jest polityka? Słowo polityka wywodzi się od greckiego słowa polis. Polis to było określenie miasta, państwa w starożytnej Grecji. Politykiem był ten, kto dbał o rozwój miasta, o jego bezpieczeństwo, o jego dobrobyt, o jego rozwój. Tego człowieka nazywano politykiem. Przeciwieństwem polityków byli idiotes. Idiotes to ci, którzy patrzyli tylko na własny interes. Dobro wspólne dla nich było nieważne. Robili własne kariery, realizowali własne cele. Nie dbali o dobro wspólne, a jedynie o własną posadkę, własny tyłeczek. Jak się to ma do dzisiaj? Czy polityka nie potrzebuje ludzi, którzy są wierzący? Czy jeżeli potocznie oddamy politykę złodziejom, tym, którzy chcą robić tylko kariery za wszelką cenę, którzy chcą się dorobić, którzy chcą wykorzystać mienie państwowe do własnych interesów, to czyż bardziej nie nazywają się oni idiotes? Wybaczcie, ale na przestrzeni tej tak zwanej złotej wolności w Polsce od tych lat 90. za dużo idiotes na scenie politycznej, a za mało tych, którzy mają na celu dobro narodu, nie partii. Dobro narodu, dobro ojczyzny. Nie chciejmy władzy, która liczy się z dobrem Amerykanów, Niemców, Ukraińców czy Żydów.
Polska władza ma dbać o Polskę, o ojczyznę, bo do tego jest wybrana. Tu nie chodzi o szowinizm. Tu nie chodzi o to, by konfliktować się z takim czy innym narodem. Ale tu chodzi o to, by dobro wspólne, dobro narodu mieć jako na pierwszym miejscu. Jeżeli mamy dosyć polityki, to raczej mamy dosyć właśnie tych szemranych interesów, tego sprzedawania dobra narodowego, tego wyprzedawania tego, co święte, tych karier, stołków, apanaży. I rzeczywiście polityka bardziej kojarzy nam się z bagnem, z błotem. Tymczasem trzeba polityków, którzy będą dbali o dobro wspólne. A wiara przecież tego się domaga. A wiara przecież nas do tego wychowuje. Bo wiara każe otwierać się na drugiego człowieka, każe otwierać się na ojczyznę. Bo wiara każe w ojczyźnie widzieć matkę. Jak się czują niektórzy, którzy matkę wyprzedali, którzy matką kupczyli, którzy matkę położyli na ołtarzu partyjnych interesów. Potrzeba nam polityków, ludzi z wartościami, którzy widzą dobro wspólne. I trzeci moment. Wiara nie jest sprawą prywatną. Wiara jest sprawą indywidualną, to prawda. To moja osobista relacja do Boga. Ale wiara nie jest sprawą prywatną. Jezus mówi, co słyszycie po cichu, głoście na dachach. Jezus mówi o modlitwie w zamkniętej izdebce, ale jednocześnie Jezus mówi, posyłam was, jak owce między wilki. Idźcie, głoście Ewangelię. Przez wiele lat, może dziesięciolecia, może stuleci, udało się wmówić nam, wierzącym, że wiara jest sprawą prywatną. Że nie masz prawa mówić o Kościele, nie masz prawa mówić o Bogu publicznie. Jeżeli to robisz, to jesteś fanatykiem, ciemnogrodem, zacofańcem, szamanem.
I rzeczywiście zobaczcie, że boimy się, wstydzimy się publicznie mówić o Bogu. Już dawno żeśmy pozdejmowali łańcuszki z naszych piersi. Już dawno przestaliśmy czynić znak Krzyża Świętego, idąc przy kościele, czy też widząc kapłana, pozdrowić go. W internacie, gdzie spożywam posiłki, przez 9 lat spotkałem tylko jednego ucznia, jednego, który się żegnał publicznie przy posiłku. Żaden z nauczycieli, żaden z ludzi, których znałem z kościoła. Jeden na kilkadziesiąt osób, może nawet więcej, które tak naprawdę wszystkie chodziły na religię. Publicznie uczynić znak krzyża, publicznie podziękować za dar pożywienia, publicznie przeżegnać się na rozpoczęcie jazdy, podróży. Kiedy widzisz kapłana, który idzie z bursą do chorego, odwracasz wzrok, głupio, nie przyklękniesz. Kiedy słyszysz, co w twojej pracy mówią o Kościele, o Bogu, to w najlepszym wypadku milczysz, nie bronisz. Wiara nie jest sprawą prywatną. Ten rozdział pomiędzy Kościołem, świątynią, a życiem codziennym, publicznym, szkolnym, uniwersyteckim, miejscem pracy spowodował, że żeśmy wiarę podzielili na pół. I może ostatni przykład. Morderca miał na sumieniu mnóstwo istnień ludzkich. Doktor, profesor medycyny Bogdan Chazan dokonywał aborcji jak leciało. Sam nawet przyznał, że nie wie, ile dzieci ma na swoich rękach ich krew. Kiedy na skutek różnych sytuacji nawraca się, zostaje mianowany dyrektorem Szpitala Świętej Rodziny w Warszawie. Szpital na skraju bankructwa. Nikt tam nie chciał dyrektorować. Dano ten szpital profesorowi Chazanowi. Mądra polityka, dyscyplina finansowa, szpital staje na nogi. Przestaje się zadłużać. Ale wszyscy wiedzą, że w tym szpitalu już aborcji się nie dokonuje.
I podesłano do niego pacjentkę, kobietę po piątym zabiegu in vitro, z ciążą, która tak naprawdę to dziecko i tak by nie przeżyło. Prowadzący lekarz do 12 tygodnia nie zamierzał przeprowadzić aborcji, chociaż ówczesne prawo na to pozwalało. Przeczekał odpowiedni moment i odesłał pacjentkę do profesora Chazana, wiedząc, że on na tą aborcję nie pozwoli. I rzeczywiście rodzi się nie w pełni wykształcone dziecko, które parę chwil później, parę godzin później umiera. Cóż za wielka wrzawa na całą stolicę, na cały kraj. Jakim prawem? Nie ma tu żadnego sumienia. Sumienie zostaw w domu. Jesteś lekarzem. I wówczas dawna prezydent stolicy, szczycąca się publicznie, że była członkinią Odnowy w Duchu Świętym, nawet ręka nie zadrżała, kiedy podpisała jego zwolnienie. I wtedy pamiętam dyskusję, czy nauczyciel może być wierzący, czy sędzia może być wierzący, czy prawnik może być wierzący, czy dyrektor może być wierzący. Spodobało się lewicy ukuć nowy termin, neutralność światopoglądowa. A coż to znaczy? To znaczy, że kiedy tutaj jesteście w kościele, macie jasne poglądy na 10 przykazań, a kiedy wrócicie do swoich miejsc pracy, do swoich towarzystw, środowisk, to co, już nie wiecie, co sądzić? Zmienia wam się zdanie? Przestajecie tam być katolikami? Nie ma wiary wyznawanej tylko w Kościele. Jest to, można powiedzieć, umniejszanie wiary, destrukcja wiary, przeciwieństwo wiary. Tak jak mężem nie jest się tylko będąc przy żonie, ale także wtedy, kiedy wyjeżdżasz w delegację. Tak jak się żoną jest nie tylko wtedy, kiedy jesteś przy mężu, ale także wtedy, kiedy jedziesz na zabiegi do sanatorium. I jak księdzem jest się nie tylko przy ołtarzu, ale wszędzie tam, gdzie jedziesz, pracujesz z młodzieżą, czy wyjedziesz gdzieś na jakiś wyjazd. Tak wierzącym jestem wszędzie tam, gdzie zostaję posłany.
Potrzebujemy ludzi wiary. Potrzebujemy ludzi, którzy nie będą dzielić życia i wiary. Potrzebujemy ludzi, których Chrystus posyła na różne fragmenty życia, by tam żyć Ewangelią. Czy dla Polski jest ratunek? Patrząc na te wszystkie szatany, o których wspomniałem już wcześniej, o których mówił poeta, wydaje się, że walka jest przegrana. Wydaje się, że całe piekło sprzeniewierzyło się przeciwko Kościołowi, przeciwko naszemu narodowi. Wydaje się, że wiele pól już przegranych, już oddanych. Ale można tak myśleć, gdy zapomni się, że Bóg nad tym wszystkim, że Bóg jest większy nad każde zło. Potrzeba tylko tych, którzy Boga słuchać będą. Czy tak się stanie? Podejmiecie decyzję, wychodząc dzisiaj z kościoła. Amen.